Pokój dobro, drogi bracie, droga siostro, która jesteś w wirtualnym wolontariacie modlitewnym działającym przy kapucyńskiej stronie kapucyni.pl. W imieniu naszego biura prasowego, które prowadzi tą stronę, pragnę Ci bardzo, naprawdę bardzo serdecznie podziękować za Twoją posługę modlitewną. Mam świadomość, że to jest wkład, trud, nie chcę powiedzieć praca, ale Twoja posługa, która jest zupełnie niewymierna. Nie możemy tego określić, ale naprawdę bardzo serdecznie pragnę Ci za to podziękować. Głęboko wierzymy, że Jezus Chrystus, że Bóg bardzo nas kocha, ale również głęboko wierzymy, że Bóg pragnie, abyśmy modlili się do Niego. Na naszą skrzynkę na portalu kapucyni.pl tygodniowo spływa mniej więcej 50-60 intencji, które przysyłają do nas różne osoby. Są to sprawy często naprawdę bardzo, bardzo poważne i pragniemy otoczyć te osoby modlitwą, ponieważ sami mamy świadomość, że nie dajemy rady, dlatego zdecydowaliśmy się zaprosić również Ciebie do wirtualnego wolontariatu modlitewnego. Bardzo Ci dziękuję za ten trud tej dziesiątki różańca, którą odmawiasz w ciągu dnia w tych intencjach. Dostajemy również podziękowania od osób, które prosiły nas o modlitwę, które naprawdę bardzo dziękowały. Możemy powiedzieć, że czasami doświadczamy również tych cudów, to znaczy ktoś przysyła podziękowanie, mówiąc, że naprawdę działy się rzeczy wielkie. Bardzo serdecznie Ci dziękuję za tą dziesiątkę różańca, za to, że włączasz się w ten trud modlitewny. My również w biurze prasowym raz w miesiącu spotykamy się na Eucharystii, aby modlić się w tych intencjach, które spływają na naszą skrzynkę, ale również, aby modlić się za Was. Dlatego chciałem powiedzieć takie proste dziękuję. Niech Pan Bóg wynagrodzi Tobie Twój trud i to zaangażowanie. Niech Pan obdarzy Ciebie pokojem. Brat Paweł Teperski, dyrektor Biura Prasowego Kapucynów. Pokój i dobro.